Dzisiaj sięgamy po fragment listu apostoła Pawła do Rzymian. To jest fragment rozdziału trzeciego. Czytamy od dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego wersety. Ale teraz niezależnie od zakonu objawiona została sprawiedliwość Boża, o której świadczą zakon i prorocy. I to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Może przestaniemy na moment w tym miejscu. Boże Słowo mówi, że wszyscy ludzie są grzesznikami. A w związku z tym, że są grzesznikami, to brakuje im społeczności z Bogiem, brakuje w ich życiu Bożej chwały, brakuje w ich życiu po prostu samego Boga. Nie potrafią w żaden sposób wygenerować sami z siebie takiego rodzaju życia, który Bóg mógłby zaakceptować i uznać za właściwe. Jak Bóg rozwiązał ten dylemat? Czytaliśmy, że Bóg w swojej sprawiedliwości przyjmuje ludzi, którzy uwierzą w Jezusa Chrystusa. Pamiętajmy jednak, że ofiara Jezusa Chrystusa jest dla wszystkich, którzy uwierzą. Nie dla wszystkich ludzi in gremio, ale tylko dla tych, którzy uwierzą. Ta sprawiedliwość Boża została objawiona poza zakonem. Została objawiona niezależnie od zakonu. Ale co ciekawe, zarówno zakon, jak i prorocy zaświadczają o Bożej sprawiedliwości, która właśnie w taki sposób, czyli poza zakonem, zostanie w przyszłości objawiona ludziom. dwudziesty czwarty werset mówi, że ci ludzie są usprawiedliwieni darmo. Przypomnijmy, ci, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa. Jedna uwaga, darmo nie oznacza dosłownie darmo. Oznacza, że to my ludzie nic nie płacimy, ale cenę pokrył Bóg w Jezusie Chrystusie. A więc to nie jest darmo w sensie braku zapłaty, jakiejkolwiek braku zapłaty, bo wiemy, że Jezus zapłacił za nasze grzechy, ale to jest darmo dla nas. Dla nas, którzy uwierzyliśmy. To jest, jak dalej czytamy, z łaski i przez odkupienie nas w Jezusie Chrystusie. Dalej czytamy, że Bóg ustanowił Jezusa Chrystusa ofiarą przebłagalną. Ta ofiara przebłagalna jest przez krew samego Chrystusa, ale jest skuteczna, potwierdza to nadal Boże Słowo, przez wiarę tych, którym została dedykowana. W ten sposób Bóg okazuje swoją sprawiedliwość. Dawniej pobłażliwie odnosił się do popełnianych grzechów, cierpliwie czekał na ten właściwy, wybrany przez siebie moment historii i Jezus Chrystus złożył we właściwym czasie ofiarę. Dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam, Chrystus, był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. A więc sam Jezus Chrystus, sprawiedliwy, jedynie On może usprawiedliwić poprzez fakt przelania swojej krwi w ofierze, ale z drugiej strony poprzez przyjęcie przez wiarę przez człowieka tej ofiary, może usprawiedliwić tego człowieka, o ile wierzy on właśnie w Jezusa Chrystusa. I dalej czytamy bardzo ważną rzecz. Gdzie jest więc moja chluba? Z czego człowiek może się chlubić przed Bogiem? Czy mamy o sobie, jako ludzie niewierzący oczywiście, takie dobre myśli, uważając, że my jesteśmy sprawiedliwi? Bo jak to w rozmowach możemy to często usłyszeć, bo przecież nikogo nie zamordowałem, nikogo nie okradłem, nikogo nie oszukałem. Ale my zdajemy sobie sprawę, że wszystkie te trzy wyznania są kłamstwem. Dlatego, że Jezus Chrystus tak szeroko interpretował przykazania, które Żydzi bardzo wąsko znali, interpretowali, że w zasadzie możemy na przykład uznać, że człowiek morduje drugiego człowieka słowem, gestem, obmową, spojrzeniem, no w przeróżny sposób. Więc nikt nie może powiedzieć, że ma jakąkolwiek chlubę, że może z dumą stanąć przed Bogiem, powiedzieć Bogu: ot, widzisz, ja jestem sprawiedliwym człowiekiem. I jeśli ktoś zasługuje na to, żeby przeżyć wieczność u Twojego boku, to właśnie ja. Biblia mówi, że taka chluba jest wykluczona.
Wykluczona. I dalej jest takie retoryczne pytanie. Jeśli chcesz się chlubić, to przez jakie prawo? Na jakie prawo się powołasz? Jedyne, na jakie się możemy powołać, to prawo uczynków. Czyli zapracowaliśmy sobie na akceptację przez naszego Boga. No ale my wiemy, że to jest nieprawda, bo nikt nie może na to zapracować. Jedyny sposób, w jaki Bóg nas zbawia i w jaki Bóg nas akceptuje, to tak jak czytamy, to jest ten, który Biblia nazywa prawem wiary, czy też zakonem wiary. Czym jest prawo wiary, to już wcześniej wyjaśniliśmy. Bóg w Jezusie Chrystusie złożył ofiarę za grzech każdego człowieka, ale każdy, kto chce z tej ofiary skorzystać, nie musi za nią płacić, otrzymuje ją darmo, ale warunkiem jest to, że uwierzy w Jezusa Chrystusa. Ktoś może powiedzieć, że no cóż, cóż takiego powiedzieć, że ja wierzę w Jezusa Chrystusa. Powiedzieć można wszystko. Ale Biblia nie mówi, że mamy powiedzieć, że uwierzyliśmy, tylko mamy uwierzyć. A to zmienia całkowicie sens i znaczenie tego, co znaczy wierzyć w Chrystusa. Wiara w Chrystusa to przyznanie się do tego, że jestem grzeszny, odwrócenie się od tych grzechów. Wiara w Chrystusa to przyjęcie z rąk żywego Boga przebaczenia za swoje grzechy w postaci obmycia we krwi Jezusa, to narodzenie się do nowego życia w Duchu Świętym, to wreszcie wejście na drogę uczniostwa i naśladowanie Jezusa Chrystusa w swoim życiu. Jeżeli ktoś nie tak rozumie wiarę w Jezusa Chrystusa, tylko jako pewien akt polegający na wyznaniu ustami, no to chyba coś pomylił, albo Biblii nie czyta, bo Biblia czyta, że wiara owszem wyznana ustami, ale przyjęta sercem prowadzi do zbawienia. I to, co przed chwilą powiedziałem, to wszystko dzieje się właśnie w sercu człowieka. Musi się zdarzyć w sercu człowieka, a jeśli się zdarza, jeśli się dzieje, to tylko i wyłącznie za sprawą Ducha Świętego. Dalej czytamy, uważamy bowiem, że człowiek bywa usprawiedliwiony przez wiarę i to niezależnie od uczynków zakonu. Czyli prawo związane z zakonem obowiązuje i będzie obowiązywało do końca świata.
Ale prawo wiary to jest ta droga, która jest, yy, można powiedzieć, drogą łaski, na którą może wejść każdy, kto uwierzył w Jezusa Chrystusa. Bo ten, kto nie uwierzył w Jezusa Chrystusa, musi iść drogą prawa. I właśnie to prawo będzie go sądziło. I tutaj rzeczywiście nie ma żadnej zmiany. Czy Bóg jest Bogiem tylko Żydów, czy nie pogan także? Tak jest i pogan. Dlatego się pojawiło prawo wiary, ponieważ prawo zakonu zostało nadane narodowi żydowskiemu i tylko narodowi żydowskiemu. I Biblia słusznie pyta, to jak to jest, czy Bóg jest tylko Bogiem Żydów? Bo jeśli tak, to jedyny sposób zbawienia polegałby na tym, że człowiek staje się Żydem i jako Żyd wykonuje prawo. Droga jest podwójnie absurdalna, ponieważ po pierwsze, przejście poganina na żydostwo, czyli to, co Biblia nazywa prozelityzmem, to jest proces, który tak naprawdę nie zmienia wnętrza człowieka. Człowiek nadal pozostaje Grekiem, Rzymianinem, Polakiem, czy kim tam jeszcze jest. Nigdy nie będzie Żydem. O tym zresztą świadczy samo e, Słowo Boże, które mówi o tym, że Żydzi byli zgromadzeniem wybranym przez Boga. Nikt nie może do tego zgromadzenia dołączyć, bo mu się tak akurat spodoba, albo też uzna, że to jest jedyna droga zbawienia. Ponadto nawet gdyby został tym prozelitą, tak bardzo upodobnił się do żydostwa, no to co mu to da, skoro zbawienie nie jest w prawie, tym prawie mojżeszowym czy Bożym prawie Starego Przymierza, ale tylko w nowym prawie. To nowe prawo jest prawem wiary i ono jest otwarte i dla Żydów, i dla pogan. A więc nie ma żadnej potrzeby, jak to ostatnio w modzie bywa, żeby najpierw zostać Żydem, później uprawiać coś, coś co, co jest takim połączeniem Ewangelii i prawa. No, oczywiście żyjemy w świecie, w którym wolno takie rzeczy robić, było jasne. I też nie wypada tych ludzi ścigać z tego powodu. To jest ich wybór, ich decyzja. Natomiast jeżeli oni koniecznie chcą innych zmuszać do takiego wyboru, do takich decyzji, no to stają się po prostu sekciarzami i nikim więcej. Trzeba o tym głośno mówić. Bóg jest jeden, mówi Słowo Boże. I On usprawiedliwi obrzezanych na podstawie wiary, a nie obrzezanych przez wiarę. Jaka różnica, ktoś powie? No, różnica jest istotna. Już tłumaczymy. Obrzezani to oczywiście Żydzi, no ewentualnie prozelici. I Bóg jest powiedziane, że ich usprawiedliwi na podstawie ich wiary.
Jaką wiarę mieli mieć Żydzi czy, czy też prozelici, którzy się do nich przyłączyli? To jest wiara w Boga, który objawiał siebie poprzez stare prawo. Czyli wiara, że Bóg to, co powiedział, jest święte i nienaruszalne. I jeśli przyjrzymy się Staremu Przymierzu, to ono znakomicie pokazuje, że Bóg prowadzi ludzi od prawa, jakby na to nie patrzeć, w jakim sensie prawa uczynków, chociaż to prawo uczynków było jednak koronowane przez wiarę, aż do miejsca, w którym prawo wskazuje na Jezusa i mówi: moja rola się kończy. A więc wszystko, co Stare Przymierze powiedziało, wszystko wymaga wiary. A ponieważ Bóg tak ustanowił Stare Przymierze, że ono prowadzi do Chrystusa, to w ostateczności i Żydzi, i poganie mają jeden obiekt wiary: Jezus Chrystus, Boży Syn. A co w takim razie z poganami? Poganie, którzy nie mają tej tradycji, można powiedzieć, Bożego prawa, poganie przychodzą, stając tak obrazowo rzecz ujmując przed krzyżem Chrystusa i wyznają, że oto Ten umarł za ich grzechy. A więc tak się bywa zbawionym przez wiarę. Przez wiarę. Nie na podstawie wiary. Pod, na podstawie wiary, czyli na podstawie tego, co czytam, co jest świętym słowem, jeśli mam taki depozyt. Poganie nie mieli takiego depozytu i oni stają przed krzyżem, mówię obrazowo, i uznają w wierze, że oto jest mój Zbawiciel. I to jest zbawienie przez wiarę. I na koniec pytanie, bardzo ważne, nieco retoryczne. Czy więc zakon unieważniamy przez wiarę? I Biblia odpowiada sama, wręcz przeciwnie. Zakon utwierdzamy i to jest prawda. Niektórzy z tego, z tego krótkiego wersetu wyciągają wniosek, że to jest oto dowód na to, że prawa należy nadal przestrzegać. Zlituję się i nie będę komentował takich wypowiedzi, natomiast skomentuję, co jest tu napisane. Tu jest napisane, że ludzie, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, którzy zostali zbawieni przez wiarę w Jezusa Chrystusa, poprzez ten fakt i poprzez poznawanie później, czym jest Boże Prawo, bo przecież Biblia jest księgą, którą czytamy i na której wychowujemy się, duchowo wychowujemy się, to kiedy czytamy prawdy o Bożym Prawie, to całym sobą potwierdzamy, że Boże Prawo jest święte, że Boże Prawo nie jest jakimś wymysłem ludzkim, ale jest rzeczywiście dane przez Boga I jeśli ktoś nie chce żyć w Jezusie Chrystusie, jeśli ktoś nie przyjmuje zbawienia w Jezusie Chrystusie, to wszystko, co mu pozostaje, to rozliczenie przed Bogiem poprzez Boże prawo. A my wiemy, co Boże prawo mówi do grzesznika. Boże prawo do grzesznika mówi, jesteś grzeszny. A skoro jesteś grzeszny, to zasługujesz na śmierć. A więc ten, kto chce przestrzegać Bożego prawa, Starego Przymierza i nie przyjmuje zbawienia w Jezusie Chrystusie, już właściwie jest osądzony. Już nie musi się dowiadywać, co się z nim stanie, bo już wie, że jest skazany na potępienie, ponieważ nikt nie został zbawiony poprzez przestrzeganie Bożego prawa. Nikt i nigdy nie został zbawiony poprzez przestrzeganie Bożego prawa. Można sobie taką hybrydę wymyślić, że ktoś jest zbawiony w Jezusie Chrystusie, ale dodatkowo przestrzega prawa. Ja jeszcze raz powiem, jeżeli ktoś chce, proszę bardzo, jego sprawa. Oczywiście musi jeszcze rozumieć, po co to robi, czemu to ma służyć i jeżeli jeszcze dodatkowo próbuje wymusić na innych wierzących, aby robili to samo, no to taki człowiek już zaczyna walczyć z Bogiem w tym momencie, bo jeżeli ktoś twierdzi, że nieprzestrzeganie Bożego prawa, a jedynie życie w wierze i w łasce jest przestępstwem, no to walczy już z samym Bogiem. Ale już w, można powiedzieć, że w tę walkę nie powinniśmy się mieszać. Niech taki człowiek sam odbierze od Boga to, co przeciwko Bogu tak naprawdę wytacza. Drodzy bracia i siostry, zbawieni jesteśmy przez wiarę. Nikt z nas nie może sam siebie zbawić i nikt z nas nie może siebie zbawić poprzez przestrzeganie uczynków Starego Zakonu. Dziękujmy Bogu, że w Jezusie Chrystusie znalazł nas, zbawił nas, uratował nas i bądźmy świadomi, że wierząc w Jezusa Chrystusa, w każde słowo, które powiedział, czytając Biblię, naprawdę utwierdzamy Boże prawo. Przekonujemy się, że ono naprawdę było, jest święte, jest nienaruszalne i w stosunku do tych, którzy nie będą chcieli pójść za Jezusem, będzie bezwzględne, bo Bóg jest sprawiedliwy. Amen.